Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym vlogmasie na moim kanale. Chwilę mnie nie było, ale oczywiście jestem w dwupaku. <laughs> Jesteśmy, także taki update'cik. Dzisiaj mamy 10 grudnia. Na dworze jest szaro, buro i ponuro. Wczoraj miałam nagrywać, ale nie mogłam się zebrać, bo w domu była, w mieszkaniu była taka ciemnica, że odechciało się w ogóle nagrywać. I dzisiaj już troszeczkę jaśniej, ale co prawda i tak jest ciemno, deszczowo, taka pogoda jesienna, zero śniegu, zero niczego i widzę, że w którą się ubieram i troszeczkę mnie rozczochrało. Idę zaraz sobie poprawić włoski. Ale najpierw oczywiście otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Standardowo, słuchajcie, żeby nie było, pranie wisi, bo jakby to było bez prania. Choinka jeszcze się nie świeci, ale to zaraz. Włączymy sobie może jakiś klimacik w telewizorku, żeby sobie jakoś ładnie otworzyć ten kalendarz. Szafkę trzeba zamknąć. <laughs> Dobra, także co? Szukamy dziesiąteczki. Zobaczymy, czy się będzie mały czy duży. Tutaj coś jest duży. To jest ile? 19, 13, 12. Tutaj mamy 11, 23. Czyżby duży, słuchajcie. 24, 14, 15. Nie ma. Czekajcie, bo tam ostatni jeszcze jest. O! Zobaczcie, ostatnio jak nagrywam, to mamy same duże prezenty i serio to jest zbieg okoliczności. Dobra, siadłam sobie, tym razem zmieniliśmy tło troszeczkę, żeby nie było wiecznie na choince, to mamy na telewizorku, takim tle. I co? Mamy numer 10. Też coś mięciutkiego jest. Zobaczymy, co tam będzie. Nie podglądam. O. Uuu.
Nie wierzę. <laughs> Patrzcie. Pierwsza rzecz. A zgadnij, a co w ostatnim vlogmasie suszyłam? A tutaj mam taki zestaw. Cynamon, suszone pomarańcze i goździki, ale fajne. Mieszanka zimowa suszonych owoców i przypraw. O, super, ale to będzie do herbatki. Te moje wysuszone to są do czegoś, co dzisiaj będziemy robić i widzicie już po tytule. A, ale piękny. Zobaczcie, do herbaty mamy taki normalnie zestaw. Do herbaty ciastek. Taki. Zaparzaczka. Zaparzacz. Turu, turu. I tutaj mamy podstawkę na dole, ale to zaraz wyciągnę, bo tu jeszcze coś mamy. I mamy, wow, herbata z pasją, susz wigilijny, napar owocowy, ale super prezent. No z tego jestem mega zadowolona. Ze wszystkich jestem zadowolona prezentów co roku. Bo jakbym nie była zadowolona, to bym siostrze nie kazała robić sobie kalendarza adwentowego, aż naprawdę jestem zadowolona, to ona mi robi. Więc super taki mamy zestaw herbatkowy. I na pewno będą pite herbatki. Na pewno sobie zrobimy. Ja w ciąży też odpuściłam sobie herbaty, kawy, ale na pewno po ciąży będziemy sobie pić. Więc dzięki siostra czasami ogląda, Oliwia czasami ogląda. I super, piękny. Muszę wyciągnąć jeszcze tutaj z dołu tą przykrywkę, żebym później z rozpędu nie wywaliła. Czekajcie, wyjmiemy to od drugiej strony. O, mamy takie do odłożenia. Taram. Pięknie. No, a co będziemy robić, to widzicie też już po tytule, że dzisiaj będziemy sobie robić wieniec świąteczny. Tam mam wszystko, nie widzicie? A dobra, to później zobaczycie. Że mam wszystko przygotowane do tego wieńca i dzisiaj będziemy sobie robić wieniec świąteczny. Tak stwierdziłam, żeby właśnie się pobawić w coś, żeby jakoś te dni odliczanie Póki co do porodu <laughs> sobie przyspieszyć i zająć głowę czymś, więc będziemy sobie robić dzisiaj wieniec świąteczny, bo jak widzicie w tym roku, widzicie i też wam mogę powiedzieć, no pewnie się też domyślacie, w tym roku te vlogmasy będą bardziej takie domowe ze względu na tą końcóweczkę ciąży, więc tak umilę sobie i wam czas w domu, odliczając do świąt. No, bo to nie będzie w tym roku żadnych zakupów, żadnych galerii, żadnych wyjazdów do Szczecina czy gdzieś, żadnych jarmarków, tak jak właśnie co roku, czy nawet wyjazdu do domu na święta, bo w tym roku też spędzamy święta pierwszy raz w ogóle tutaj w Niemczech, we trójkę z powiększoną rodzinką, bo wiadomo, dzidziuś będzie za malutki, żeby jechać tak daleko na święta do domu. Też do nas nikt nie przyjeżdża, dlatego że będziemy po prostu w nowej sytuacji i stwierdziliśmy, że tak będzie najlepiej dla nas, żebyśmy zostali po prostu sami w trójkę w domku z naszą taką nową rodzinką. Więc przez to te vlogmasy będą takie na 100% domowe. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. I tak właśnie będzie wyglądał w tym roku vlogmas praktycznie w mieszkaniu. Dobra, swoją drogą idę, bo muszę coś wymyśleć na obiad, muszę coś wyciągnąć, żeby mi się zdążyło rozmrozić w razie co, ale w ogóle nie mam pomysłu. Tak sobie siedzę, oglądam vlogmaski i pół Mikołaja zostało zjedzone tak przed obiadem. Także pół Mikołaja sobie zjadłam, a na obiad wymyśliłam, że zrobię sznycla i fryteczki. Właśnie kupiłam, ostatnio było chyba nawet na promocji ten taki ich sznycel. Nie kupiłam schabowego, tylko sznycla. I zrobimy sobie dzisiaj sznycel i do tego fryteczki, sosik. No niestety nie mam żadnej surówki, więc obędzie się bez, ale chociaż mam już wymyślone i taki obiad na szybko, bo wiecie, rozmraża mi się. Opanierować tylko, ubić, do tego frytki wstawić i sosik to robię taki ketchup z majonezem wymieszany i gotowy. Więc dzisiaj taki obiadek na szybko, ale już naprawdę ostatnio nie mam na nic ochoty, kończą mi się pomysły na cokolwiek, więc wymyśliłam takie coś na szybko. Ale też nie lubię takich obiadów na szybko, bo te na szybko są tak naprawdę jednodniowe i jutro znowu trzeba i tak wymyśleć, co znowu na jutro na obiad i nie mam zielonego pojęcia. Co?
Więc dzisiaj to, a jutro znowu myślenie, co na obiad. No, więc ja teraz sobie siedzę, czekam, aż się mi rozmrozi. Mam nadzieję, że zaraz się rozmrozi. Idę jeszcze właśnie wodę wymienić na ciepłą, żeby to szybciej było. Będę robić. I później po obiadku zabieramy się za wieniec świąteczny. Jestem ciekawa, jak mi wyjdzie. Mam trochę tego. Później Wam pokażę, co tam mam. I będziemy sobie kleić. Muszę jeszcze ten, Kuba mi przynieść gorący klej z piwnicy, bo wniósł go do piwnicy i nie mam kleju. I nawet nie mam żadnego pojęcia, gdzie ten klej jest schowany. Więc on mi musi to później przynieść, a już całą resztę tutaj mam, więc będziemy się bawić. I on pójdzie na drzwi zewnętrzne. Wiecie, jak będą chodzić ludzie, to będzie ładnie widać. My mieszkamy na parterze i Kuba się śmieje, żeby nam ktoś nie ukradł tego wieńca, bo już mieliśmy raz taki przypadek, że wycieraczkę nam ktoś ukradł. Mieliśmy nową wycieraczkę, taką ładną, i nam ktoś ukradł wycieraczkę i się nie znalazła aż do dzisiaj. Więc mam nadzieję, że z wieńcem <laughs> nikt się nie połasi, bo jak mieszkam na parterze, to dosłownie koło naszych drzwi musi przejść każdy i mam nadzieję, że nikt nie ukradnie. Zaczynamy robić wieniec świąteczny, to już mam przyszykowany taki wieniec. Ja Wam powiem, że kupiłam jakiś taki zwykły, najtańszy, chciałam, żeby był w miarę duży, dlatego że ja go i tak chcę, no jakby obkleić i tak tego nie będzie widać. Jak stanę, to mi będzie widać? Nie. Dobra, i tutaj mam torbę z rzeczami, co mamy. Sama jeszcze nie wiem, co tutaj zrobię, ale coś zrobię. Was dam do góry. I mamy różne rzeczy, takie jakieś pierniczki, kokardki. Tu mam taką ala, nie wiem, co to jest, takie białe coś. Tutaj taki haczyk kupiłam, nie wiem, czy nie będzie za mały. Na Shein. Tu mam właśnie te suszone pomarańcze, które mi są potrzebne. Mamy bombki, mamy wstążki. Mamy dziadki do orzechów. No i dużo bombek. Taki dzwoneczek.
No i zobaczymy, co uda mi się stworzyć. A jeszcze mam ten cynamon. I do tego mam taką nitkę. Dobra, także zaczynamy i zobaczymy, co mi wyjdzie. Wam nagrywam jakieś przebitki, później zobaczycie efekt końcowy. Włączam sobie świąteczne piosenki i zaczynamy i Was obniżę, żebyście widzieli ten wieniec. Tylko go muszę jakoś ułożyć w miarę, żeby kółko się z niego zrobiło. Dobra. Dobra, powiązałam sobie takie cynamony na razie. Nie wiem, czy widać. I będziemy sobie mniej więcej rozkładam i zobaczymy, co tutaj stworzymy. Dobrze, i uwaga, wieniec skończony. Wygląda tak. Powiem Wam, że mi się mega podoba. To są takie dzwoneczki, które dzwonią, więc fajnie będzie słychać, jak ktoś będzie wchodził do mieszkania. No i jestem zadowolona z efektu. Idziemy zaraz wieszać na drzwi.
Także taki mi wyszedł. Za chwilkę Wam go ogram z bliska, to będziecie go widzieć lepiej, ale ja jestem zadowolona. Teraz to wszystko trzeba posprzątać. Także idziemy go wieszać na drzwi. A Wam go nagram tutaj na drzwiach, bo będzie lepsze światło. Także gotowe. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Te dzwoneczki wydają się tak trochę z tyłu, ale musiałam jakoś to przywiązać i schować, żeby nie było widać. Bo na taki sznurek jutowy go przywiązałam, żeby nie było widać. Szkoda, że nie są tak bardziej z przodu, no ale coś tam widać, że coś tam wisi. Okej, idę powiesić. Uwaga, zabieram się za gorącą czekoladę. Pierwszy raz w tym sezonie mam ochotę, więc mamy tutaj 4 czekolady. Zrobię ze wszystkich, najwyżej po prostu nam zostanie na jutro, jak nie wypijemy, więc zaczynamy i robimy gorącą czekoladę, bo już jest pół prawie vlogmasa, a my nie robiliśmy. Do tego mam posypki. Tu jeszcze jakieś się zostały. I moja ulubiona, ukochana bita śmietana, którą Wam już polecałam nieraz, najlepsza. Więc robimy, tylko muszę znaleźć przepis, bo zapomniałam, jak ja to robiłam, żeby była taka gęściutka. Więc będziemy robić na pewno śmietanka. Dodamy sobie dwie śmietanki i drugą taką. I zaczynamy. Czekoladka się robi, z tym, że zapomniałam, że właśnie w tamtym roku dodawałam czekolady dwie gorzkie, dwie słodkie. Tym razem kupiłam tylko słodkie, więc będzie bardzo słodka, bo już spróbowałam i aż w gardło, powiem Wam, <laughs> gilga, łaskocze, taka będzie słodziutka, no ale trudno. Zapomniało mi się, kolejną już zrobimy według mojego starego przepisu.
Mam tutaj tą czekoladę. Popijam sobie i powiem wam, że nie dam rady wypić całego kubka, bo jest tak słodka, że <laughs> jest dramat, więc nie polecam dodawać samych słodkich czekolad, tylko pół na pół. Dwie gorzkie, dwie słodkie, zależy ile chcecie czekolady, jak albo po prostu jedną gorzką, jedną słodką, pół na pół, bo jest za słodkie naprawdę. I to na tyle w tym vlogu, przychodzę się z wami pożegnać. Pa, pa i łapeczkę w górę, skomentujcie i do kolejnego vlogmaska.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby.